Twój przewodnik po świecie języka angielskiego.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Tu Monika Podbielska. Dzisiaj porozmawiamy sobie o temacie rozmowy o pracę. Przypominam, że na mojej stronie internetowej będziecie mogli śledzić treść każdego odcinka, najważniejsze informacje, będziecie mogli powtarzać też słownictwo, w związku z tym zapamiętacie te rzeczy, które Was interesują, dużo lepiej. Pobierajcie też karty pracy i przećwiczcie materiał, a wtedy już podejście tutaj w dzisiejszym przypadku do rozmowy o pracę nie będzie trudne. Dla wielu osób temat rozmowy o pracę jest rzeczywiście bardzo stresujący. Dzisiaj właśnie zastanowimy się, co zrobić, aby tak nie było. Jeżeli jesteśmy dobrze przygotowani i wiemy, czego się spodziewać, wówczas chętniej podchodzimy do tematu i już nas tak on właśnie nie stresuje, nie jesteśmy przerażeni. Moje porady, które dzisiaj chcę Wam przedstawić, zebrałam po rozmowach z wieloma osobami, które odbyły takie rozmowy o pracę i dzieliły się ze mną swoimi, choć też jakże subiektywnymi często poradami. I rozmawiałam też z wieloma osobami z działów kadr, które przyjmują nowych pracowników w różnych firmach i też moich treningów pod kątem rozmowy o pracy, kiedy przygotowywałam przyszłych kandydatów, żeby wiedzieli właśnie, jak swobodnie wypowiadać się w języku angielskim, jak odpowiadać na różnego rodzaju pytania. To wszystko zebrałam dzisiaj dla Was, aby w skrócie Wam przedstawić ten temat i żeby on już teraz dla Was nie był taki straszny. Pierwsza rzecz, o której chcę Wam powiedzieć i na którą najczęściej zwracano uwagę, to jest pierwsze wrażenie. Tutaj możemy to przekuć na strój. Strój, okazało się, był elementem, który był najczęściej komentowany, najwięcej przykuwał różnego rodzaju emocji, ponieważ a to był ktoś za skromnie ubrany, szczególnie, no powiedzmy sobie szczerze, dotyczyło to kobiet, albo zbyt wyzywająco. I na tej podstawie często oceniano takiego kandydata i ten element pozostawał w pamięci osób, które miały przyjmować do pracy. Chcę Wam to opowiedzieć, dlatego że było to dla mnie dużym zdziwieniem, bo miałam nadzieję, że tak nie jest, ale jednak ciągle ten strój bierze się pod uwagę. Zwróćcie więc na to uwagę, żeby był on jak najbardziej neutralny, żebyście to Wy zapadali w pamięć, a nie Wasz strój. No i w końcu pada pytanie po różnych innych już tematach o język angielski. Powiedzmy sobie też szczerze, że dla wielu osób jest to ogromny stres. A więc spróbujmy teraz nieco oswoić tego potwora i zastanówmy się, jakie pytania mogą paść podczas takiej rozmowy. Pamiętajcie, że najważniejszą rzeczą, którą przekazywały mi właśnie osoby, które przyjmowały kandydatów, było to, że osoby, kandydaci starający się o pracę, po prostu nie odpowiadali nic. Robili sobie tak zwaną ciszę i nie reagowali. Niezależnie od tego, czy mieli w CV napisane że to był poziom średnio zaawansowany czy podstawowy, niezależnie od tego, czy rzeczywiście posiadali takie umiejętności, było to dla nich tak przerażające, że po prostu nie mówili nic. I to dyskwalifikowało takiego kandydata w ogóle z danej pracy, niezależnie od tego, jak dobrze znał się na danym temacie. Najważniejszą poradą, którą chciałabym przekazać Wam tym razem, jeżeli chodzi o język angielski, to mów. Jeżeli nie wiesz, co powiedzieć, to powiedz, że nie wiesz, co powiedzieć, bo jesteś tak zestresowany czy zestresowana. I to też jest ok, bo to jest normalna nasza reakcja, ale mówisz, dzielisz się, opowiadasz, co czujesz. Wiele osób, które było uzbrojonych już w taką wiedzę, że miało po prostu mówić, zaczynało mówić i to było bardzo szybko w stanie przejść do konkretów i rzeczywiście albo odpowiedzieć na konkretne pytania po angielsku, albo nawiązywała się miła, niezobowiązująca rozmowa i to tak naprawdę chodzi. Bardzo często okazywało się, że rozmówcy mają bardzo podobne zainteresowania albo chcieli się czymś zainteresować bliżej, chcieli dowiedzieć się bliżej o jakiś temat. I wówczas nawiązywała się bardzo fajna, ciepła nić porozumienia i tacy kandydaci byli już częściej wybierani znowu, niezależnie od swoich kwalifikacji, ponieważ byli w stanie czymś przyszłego pracodawcę zaintrygować, zainteresować. Tak naprawdę pracodawca jest zainteresowany, czy potrafisz w ogóle wypowiadać się po angielsku. Szczegółów, słownictwa douczysz się. Natomiast jeżeli zaczniesz mówić, to jest ogromny krok do sukcesu. Pamiętaj też, że nie musisz od razu być anglistą. Musisz się po prostu porozumiewać. Jeżeli w pracy będziesz korzystać z języka, to już dzięki temu będziesz mieć możliwość rozwijania się w tej dziedzinie, a więc nie bój się mówić cokolwiek. Pamiętajcie też o jeszcze jednej kwestii. Bądźcie szczerzy. Bardzo często rekruter dobiera osoby do zespołu. W zespole zaś powinny być osoby o różnych osobowościach, doświadczeniach, wiedzy. Wówczas taki zespół działa bardzo dynamicznie, uzupełnia się, osiąga rezultaty. Dlatego też nie obawiajcie się pokazać prawdziwego siebie. Dzięki temu bowiem nowa praca naprawdę ma potencjał, aby przynieść Wam wiele radości i satysfakcji, bo zostaniecie dobrani do takiego zespołu, do którego będziecie pasować i będziecie mogli pokazać właśnie prawdziwe swoje umiejętności, prawdziwą swoją osobowość i zaistnieć w taki sposób, w jaki chcecie. A więc dwie główne rady na początek. Mów, mów i bądź szczery.
Teraz przejdziemy do najważniejszych słów i wyrażeń, które musisz znać, idąc na rozmowę o pracę. To hire. Wynająć, zatrudnić kogoś. Hire. To employ. Zatrudnić kogoś. To employ. An employee. Pracownik. An employee. An employer. Pracodawca. An employer. To be responsible for. Być odpowiedzialnym za. To be responsible for. To be in charge of. Być odpowiedzialnym za. To be in charge of. To earn. Zarabiać. To earn. To be promoted. Awansować. To be promoted. To be dismissed. Zostać zwolnionym. Nieformalnie można powiedzieć też to be fired, to be sacked, ale forma oficjalna to be dismissed. To be made redundant. Zostać zwolnionym z powodu redukcji stanowiska pracy. To be made redundant. To quit a job. Zrezygnować z pracy. To quit a job. To resign from a job. Zrezygnować z pracy. To resign from a job. To specialize in. Specjalizować się w. To specialize in. Graduate from. Ukończyć. Graduate from. To be good at. Być dobrym w czymś. To be good at. Skills. Umiejętności. Skills. Could you repeat that, please? Czy mógłbyś to powtórzyć, proszę? Could you repeat that, please? If I understand well, jeżeli dobrze rozumiem. If I understand well. Teraz prześledzimy najczęściej pojawiające się pytania podczas rozmów o pracę. What were your responsibilities in the previous job? Jakie były Twoje obowiązki w poprzedniej pracy? What were your responsibilities in the previous job? I was responsible for. Byłem odpowiedzialny za. I was responsible for. I was in charge of. Byłam odpowiedzialny za. I was in charge of sales, finance, marketing. I was assisting customers and I was answering the claims. Pomagałam klientom i obsługiwałam ich reklamacje. I was assisting customers and I was answering their claims.
Chciałabym Wam teraz tu podpowiedzieć, że bardzo przyda Wam się wysłuchanie odcinka podcastu dotyczącego czasów gramatycznych, a dokładniej czasów narracyjnych, czasów przeszłych. Jest to odcinek numer 11. Wysłuchajcie i będziecie mogli sobie w ten sposób powtórzyć opowiadanie o przeszłości. Muszę Was również odwołać do odcinka numer 14, w którym omawiałam czasy Present Perfect i Present Perfect Continuous, ponieważ one również bardzo są przydatne do właśnie przedstawiania siebie i swojego dotychczasowego doświadczenia podczas rozmowy o pracę. Prawidłowe zastosowanie bowiem tych czasów zależy tutaj od tego, to Wy wiecie, czy do tej pory pracujecie gdzieś, czy to się kiedyś zakończyło i posłuchajcie sobie właśnie przykładów, które tam Wam podaję. Dzięki temu będziecie mogli częściej, trafniej, precyzyjnie właśnie opisać swoje dotychczasowe doświadczenie. Dzięki temu będziecie w stanie prawidłowo zastosować też konstrukcję I was responsible, I was in charge of lub I have been responsible, I have been in charge of. Inne wyrażenia do opisywania obowiązków. I had to, musiałem, musiałam. My duties included. Do moich obowiązków należało my duties included. Wysłuchajcie więc podcastów dotyczących odcinków właśnie gramatycznych. Będziecie mogli precyzyjniej opisać swoje doświadczenie. Natomiast sprawdźcie, co robiliście, sprawdźcie w słowniku nawet i wtedy łatwiej już będzie nam właśnie przekazać to, co do tej pory robiliśmy, to, czym się zajmowaliśmy. Kolejne pytanie. Why would you like to change your job? Dlaczego chciałabyś zmienić pracę? Why would you like to change your job? No i możemy powiedzieć I want to, chcę lub I would like to, chciałbym. Na przykład I would like to change my job because I'm looking for new opportunities. Chciałbym zmienić pracę, ponieważ szukam nowych możliwości. I would like to develop and learn new skills. Chciałbym się rozwijać i nauczyć się nowych umiejętności. I can do it when I have new challenges. Mogę to robić, kiedy mam nowe wyzwania. I hope that he will be able to find new tasks which will give me the chance to learn something new. Mam nadzieję, że ta nowa osoba będzie w stanie znaleźć mi takie zadania, które dadzą mi szansę nauczenia się czegoś nowego. Oczywiście możemy tutaj żonglować tymi wyrażeniami. Możecie podawać nazwę firmy, nazwę stanowiska, tak żeby to odpowiadało waszej osobowości i waszym potrzebom.
Zwróćcie uwagę, że często tutaj używaliśmy czasownika can, natomiast can, pamiętajcie, jest czasownikiem ułomnym. Używamy go w czasie teraźniejszym, I can, mogę. W czasie przeszłym, I could, mogłem, mogłam. Natomiast jeżeli chcemy powiedzieć, że coś będę mogła, to wtedy czasownik can zastępujemy wyrażeniem to be able to. I możemy powiedzieć I will be able to learn something new. Będę mogła nauczyć się czegoś nowego. I will be able to find new opportunities. Będę mogła znaleźć jakieś nowe możliwości. Więc pamiętajcie, że can bardzo często używany w tego typu rozmowach, używamy w czasie teraźniejszym i przeszłym. W przyszłości zaś zawsze mówimy I will be able to. Kolejne pytanie, na które chcę zwrócić Wam uwagę. What tasks didn't you like in your job? What tasks didn't you like in your job? Jakich zadań nie lubiłeś w poprzedniej pracy? Takie pytanie może nas zaskoczyć, może nas zestresować, ale nie damy się. Pamiętajcie, aby nigdy nie krytykować poprzedniego pracodawcy, nie mówić nic złego o byłych firmach, dlatego że natychmiast nowy pracodawca wyobraża sobie, że tak samo się będziemy zachowywać, więc tego nigdy nie robimy. Tutaj musicie wybrać zajęcia dosyć neutralne, tak aby nie stworzyć wrażenia, że możecie nie być otwarci na nowe wyzwania lub nową współpracę. Także musicie zastanowić się, co w waszej pracy mogło być takiego, które nie wpłynie na negatywny odbiór waszej osoby. Żeby przedstawić takie zajęcia, stosujemy wyrażenia. I really disliked. Naprawdę nie lubiłem. I really disliked. It annoyed me. Wkurzało mnie. It annoyed me. And I didn't like. Nie lubiłem. I didn't like. Kolejne pytanie. Can you tell me something more personal about you? Can you tell me something more personal about you? Przydadzą nam się tutaj wyrażenia. I graduated from. Ukończyłem. I graduated from. Ukończyłem jakąś tam szkołę, szkołę wyższą, uniwersytet. Właśnie najczęściej stosowane jest tego typu wyrażenie. To graduate from a university. Ukończyć uniwersytet. Zwróćcie uwagę, że jest tutaj przyimek from. Kolejne I worked for. Pracowałem dla jakiejś tam firm, instytucji. I worked for. I enjoyed reading, watching series, cycling. I enjoy, bardzo lubię czytanie, reading, watching series, cycling, oglądanie seriali, jeżdżenie na rowerze.
I have always wanted to visit Scotland. Zawsze chciałam odwiedzić Szkocję. I have always wanted to visit Scotland. I am interested in. Interesuję się. I am interested in. I pamiętajcie tu o końcówce. Interested, ed, żeby nie pomylić z I'm interesting, bo wtedy wyjdzie nam, że jestem interesujący. Więc wbijamy sobie do głowy, że I am interested in. Kolejne pytanie bardzo często padające. Where would you like to be in 5 years? Gdzie chciałbyś być za 5 lat? Where would you like to be in 5 years? Możemy powiedzieć, że oczywiście I want to, chcę, I want to, I'd like to, chciałbym, I'd like to, I'd like to be seen as, chciałbym być postrzegana jako, I'd like to be seen as. At this point, it's hard for me to say where I could be, but teraz trudno mi powiedzieć, gdzie mogłabym być, ale at this point, it is hard for me to say where I could be, but przy tym pytaniu możesz spróbować pokazać, że Twoja wizja rozwoju jest spójna z wartościami i celami danej firmy. Trzeba sprawdzić, jaka to jest firma. Jeżeli jest to mała firma i nie ma rozbudowanej hierarchii, powinieneś docenić na przykład rodzinną atmosferę albo podmiotowe traktowanie, możliwość bliskich kontaktów ze wszystkimi pracownikami. W dużej firmie zaś możemy bardziej doceniać możliwości awansu i rozwoju. Możemy na przykład powiedzieć: I am very ambitious and I'd like to take up new tasks and challenges. I'm a good team player and wish to contribute to results. So I'm very ambitious, jestem bardzo ambitny, ambitna, and would like to take up new tasks and challenges i chciałbym podejmować nowe zadania i wyzwania. I am a good team player, dobrze pracuje mi się w zespole, and wish to contribute to results i chciałbym mieć wpływ na osiąganie wyników. Jeszcze raz powtórzę Wam tą krótką wypowiedź. I am very ambitious and I'd like to take up new tasks and challenges. I am a good team player and wish to contribute to results. Kolejne pytanie, bardzo często padające. Why do you want to work in this position or in this company? Dlaczego chcesz pracować na tym stanowisku lub w tej firmie? Why do you want to work in this position or in this company?
Oczywiście przypominam, że przed rozmową o pracę należy się przygotować i sprawdzić podstawowe informacje. To wszędzie możemy wysłuchać albo wyczytać taką poradę i wszędzie o tym możemy właśnie usłyszeć, że musimy się w ten sposób przygotować. Może to być strona internetowa firmy, ale może to być również internet, portale takie jak chociażby LinkedIn. Przedstawiając swoją osobę, musimy się zastanowić, jakie korzyści możemy dostarczyć tej firmie i jak to może współgrać z działalnością danej firmy. Wyrażenia, które mogą się tutaj przydać, to I think it is the best place for me because myślę, że jest to dla mnie najlepsze miejsce, ponieważ it is important for the vision of my career to work for a company from your branch of business. Ważne jest dla mojej wizji kariery, żeby pracować w firmie z waszej właśnie branży. It is important for the vision of my career to work for a company from your branch of business. Kolejne pytanie, bardzo trudne. What are your strengths? What are your weaknesses? What are your strong points? What are your weak points? Czyli jakie są Twoje wady i zalety? Jakie są Twoje słabe punkty? Jakie są Twoje mocne strony, słabe strony? Można to nazywać na różne sposoby. Czyli what are your strengths or weaknesses? What are your strong and weak points? Dla wielu osób jest to trudne pytanie, szczególnie pytanie dotyczące waszych słabych stron, waszych wad, ponieważ różnie się oczywiście to określa. Tutaj bardzo Was serdecznie odwołuję do odcinka mojego podcastu numer 32, w którym opowiadam o słownictwie wykorzystywanym do opisywania osobowości. W odcinku tym znajdziecie mnóstwo słownictwa, które przedstawiam też pod kątem rozmów o pracę, które opisuje mocne strony, ale też słabe strony. I z całego tego słownictwa możecie sobie wybrać to, co pasuje do Was, co Wam się podoba i co myślicie, że mogłoby się spodobać przyszłym pracodawcom. Ale zgodzicie się, że pytanie o słabe strony jest chyba najtrudniejszym pytaniem. Jak znaleźć swoją słabą stronę? Otóż tutaj mogę Wam poradzić, że musi to być taka wada, taka słaba strona, którą możemy z czasem poprawić lub zmienić. Dlatego, że często na ten temat też nawiązuje się ciekawa rozmowa i w przyszłości możemy się wykazać, że proszę bardzo, tutaj to naprawiłem, naprawiłam. Na przykład nie lubię publicznych wystąpień, nie umiem obsługiwać tabel przestawnych w Excelu. Są to dobre właśnie wątki do nawiązania relacji i do wykazania się w przyszłości, że jesteśmy w stanie coś w sobie zmienić, coś, co było złe. Wówczas firma czy pracodawca czuje się bardzo podbudowany tym, że to właśnie dzięki temu byliśmy w stanie coś w sobie lub w swoim życiu zmienić. I możecie więc powiedzieć o sobie, wykorzystując różnego rodzaju przymiotniki, że I am versatile. Jestem wszechstronny, wszechstronna. I am versatile. I am flexible. Jestem elastyczny. I'm flexible. I am ambitious. Jestem ambitny. I like challenges. Lubię wyzwania. I like challenges. I am good at creating new ideas. Jestem dobra w wymyślaniu pomysłów. I am good at creating new ideas. Spróbujmy teraz umotywować swoje twierdzenie. I am flexible because whenever my company comes up with new projects, I am always ready to quickly finish my old tasks and switch to new challenges. It energizes me a lot. Na koniec pytanie. Czy słyszeliście o tak zwanych extreme interviews, czyli mówiąc po polsku dziwnych pytaniach? Stają się one coraz bardziej popularne, a są to pytania typu: gdybyś mógł być drzewem, jakim drzewem byłbyś? Gdybyś mógł polecieć na inną planetę, to na którą? Jakim zwierzęciem chciałbyś się stać? Ile jest okien w Warszawie? Dla wielu osób te pytania są rzeczywiście kuriozalne. Wiele osób też twierdzi, że te pytania są po prostu głupie. Ale bardzo często stosują je duże korporacje, takie jak Google, Apple, Microsoft. Podobno mistrzem w zadawaniu takich pytań był Steve Jobs i to on zapoczątkował na nie modę. Kiedy pytałam pracodawców o tego typu pytania, powiedzieli, że wbrew pozorom bardzo dużo można z nich wyczytać. Czy jesteś na przykład kreatywny, czy masz poczucie humoru, jaką masz osobowość. Na przykład odpowiadając na pytanie, jakim samochodem chciałbyś się stać, sportowym, terenowym, kabrioletem, limuzyną, w dużej mierze pokazujesz, jaką masz osobowość. W jednej z firm zadano to pytanie, które już wcześniej wymieniłam, ile jest okien w Warszawie? Może się wydawać bardzo dziwne, prawda? No, pierwsza odpowiedź, która nam się nasuwa, to no nie wiem.
Ale okazało się, że akurat w tej firmie zależało im na sprawdzeniu, czy dana osoba podejmuje próbę kalkulacji, liczenia. Na przykład to, czego oczekiwano, to w Warszawie mieszka około 2 miliony osób, każdy ma dostęp do co najmniej jednego okna, a więc w sumie daje nam to razem taki i taki wynik. Chodzi o to, że podejmujemy próbę. Próbujemy coś skalkulować, nie poddajemy się łatwo, nie spoczywamy na laurach. Więc różne tego typu pytania mają różny cel. Inne firmy mogą chcieć badać kreatywność i szybkość reakcji. A zresztą spróbujcie sami, sprawdźcie, co wasi znajomi odpowiadają na takie pytania i czy ich odpowiedzi potwierdzają ich osobowość, to co już o nich wiecie. Tutaj możemy się też z samego pytania domyśleć, czego dana osoba od nas oczekuje. W tego typu pytaniach bardzo przydadzą nam się okresy warunkowe. Polecam więc przesłuchanie odcinków podcastu numer 27 i 29. Wówczas będziecie mistrzami tak zwanych extreme interviews, czyli dziwnych pytań. Na koniec przypominam, że z mojej strony internetowej www.monikapodbielska.com możecie pobrać kartę pracy i przećwiczyć, podsumować sobie, sprawdzić się, czy już wszystko wiecie na temat rozmów o pracę i czy jesteście w stanie sobie w nich poradzić. Również na stronie danego odcinka, mówiąc dokładniej, możecie śledzić tekst, możecie sobie powtarzać wyrażenia i zastanowić się, jak ja mogę się zachować przy danym pytaniu. Wówczas myślę, że już w trakcie rozmowy nie będziecie się obawiać odpowiadania na trudne pytania i będziecie w stanie zareagować, nawet jakkolwiek, po to, żeby zapoczątkować fajną, ciekawą i ekscytującą rozmowę. Życzę Wam powodzenia i zapraszam na kolejne nasze spotkania. Pozdrawiam bardzo serdecznie, Monika Podbielska.